Ömer dowiedział się od kierowcy Jülide, że jego matka jest w niebezpieczeństwie.
W 3978 odcinku Więźnia miłości Zehra lepiej zrozumie sposób postępowania męża.
Sprawdź, co się wydarzy w 398 odcinku serialu Więzień miłości. Do Ömera Erkan Meriç przyszedł kierowca Jülide Tuğçe Ersoy, który powiedział Ömerowi, że życie jego matki jest w niebezpieczeństwie.
Zehra Hazal Subasi bardzo martwi się o Jülide. W 398 odcinku serialu Więzień miłości Zehra czyta list, który Ömer napisał w czasie terapii.
Mężczyzna podkreśla w nim, jak bardzo cierpiał, kiedy matka zostawiła jego i Ayse Yaprak Durmaz.
Pisze, że to Zehra zależyła jego rany, a wcześniej był przekonany, że one nigdy się nie zabliźnią.
To sprawia, że Zehra zaczyna postrzegać postępowanie męża z innej perspektywy.
Hatice, Aysun Güven, Hamijet i Sukran (Gül Arcan) knują, by nakłonić Salima (Ali Çoban) do ożenku.
Zehra przekonuje Ömera, że muszą pomóc Jülide. Mówi mu, że to, co napisał w liście, dowodzi, iż wciąż kocha swoją matkę i w głębi duszy chce, aby znowu była przy nim.
Więzień miłości odcinek 398 we wtorek, 29 września 2020 roku o godzina 17:10 w TVP2. Sprawdź program TIF.